Reklama. Drodzy Państwo, po tym pięknym i epickim jinglu zapraszam Państwa na drugą wersję Home Edition Shout Outu. Tym razem zatytułowałem ją, nie wiem czemu, Termos w balonach. Bo zanim obejrzycie kolejną fascynującą, mam nadzieję, sesję albo film o RPG-ach przygotowany dla Państwa specjalnie przez kanał Termosa, chciałbym, byście byli Państwo poinformowani, że kanał Termosa współpracuje z G2A, miejscem, marketplace'em w internecie, w którym można kupić różnego rodzaju rzeczy do swojego hobby, do grania, czy to w gry komputerowe, czy w gry planszowe, czy w gry fabularne, whatever. Więc joysticki, maty, krzesła, kostki, gry, instrukcje, plakaty, pewnie różnego rodzaju dobrodziejstwo. Zajrzyjcie, możecie poprzez link na dole w opisie tego filmiku, bo wtedy także wesprzecie kanał Termosa. Jakże tego nie zrobić? Chyba wszystko powiedziałem. Chyba mniej martwo niż w pierwszej wersji, więc drodzy Państwo, miłej zabawy na kanale Termosa, a pożegna Was kilka wersji.
Fajna sesja, mi się podobało bardzo.
Mnie też.
Mnie też.
Nie, powiem, myśmy w takim fajnym miejscu, w którym wy się cieszycie, bo się udało i pokonaliście ten, a ja się cieszę, bo zabiłem specjalistę, więc dwie strony są zadowolone.
Bardzo się bawiłem.
To naprawdę jest nie takie proste zabić specjalistę, jak gracze kombinują, żeby przeżyć.
Też
Nie wiem, czy to...
To jest dobrze.
mi się wydaje, że to był duży sukces i stwierdziłem, że kurde, ile jej ściągnął już
To prawda, bez Wojsa to by się w ogóle nie udało, ale
ale rysiem. Ściągnął, ale już tak dużo ściągnął w ogóle ryś, że to już było szkoda za tym nie pójść, a fabularnie to bardzo pasowało też, w sensie,
ryś, nie?
Fabularnie tak. Fabularnie było fajne, że on poszedł.
że to jest ten voice, że to miało dużo sensu i w ogóle, więc
A wiesz, czemu to się udało? Pamiętasz, jak była ta scena i Voice się na nią rzucił?
no.
Na nią drasnął wtedy.
Faktycznie, no.
Ona miała mniejszy zegarek przez to.
Faktycznie.
Bo z czwartego poziomu mają normalnie zegarek 12. Bo uznałem, że to było na tyle ten i voice jeszcze taka rana, że spoko. Ale to nie wiedziałem, że będzie taki efekt. Pomyślałem, a dobra, zegarek ten, nie ma szans, żebyście go zapełnili.
No nie, to było... No... Lubię takie rzeczy w RPG-ach, w sensie, że jest poświęcenie, ale też jest poczucie, że ono ma jakiś sens. Fajne, fajne. Mam dużą satysfakcję.
No.
Dobra, to była decyzja i się cieszę. A fajnie ten voice jakby... Zrobił się z niego taki zamknięty story arc, trochę fajny, więc spoko.
Tak, dokładnie, dokładnie.
Bardzo ładnie poszło pod tym względem.
Słuchajcie, to co, ja lecę, bo jest za 15 12, mamy tu od rana zadupcanko i nie tylko pewnie ja.
Tak, dokładnie.
Także trzymajcie się, pozdrawiam czat, dzięki i
No.
Ja mam jutro wolne.
do zobaczenia.
Cześć, cześć.
Super było. Pa, pa.
Cześć.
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 Już to tutaj. O. Natomiast ja jestem padnięty absolutnie, więc nie mam mnie na rozmowie. Mogę zostawić chwilkę, jeżeli macie ochotę chwilkę pogadać z czatem. Ogarnę się i potem wyłączę komputer. Czy tak może być?
Jeśli są jakieś pytania, to mogę poodpowiadać. Albo możemy ten
Przepraszam, drodzy, drodzy Państwo, ale koniec paliwa. Więc ja się do zobaczenia.
Oj.
kilka minut.
<laughs> Na razie, dzięki.
Cześć.
Hej.
Przejmujemy ten stream.
O, ja myślę, że ja też niedługo, bo też plany, ale też bardzo mi się podobała sesja, dzięki, fajne, mimo to, że jest przetupane fabularnie, no bo wiadomo, że na pewno większość zginie, to takie drobne sukcesy są bardzo, no tak podbudowują, więc znaczy tak fajne są dla gracza po prostu, o może tak.
Dobra. Tam było dużo momentów, w których niewyrzucenie szóstki sprawiłoby, że dużo osób umiera. Taki był taki Tele rzucił dwa razy, gdzie po prostu rzucenie nie szóstki jest już masakra.
No dokładnie, bo tak mówiłeś, że po prostu, a teraz od tego zależy życie wielu osób, więc
No tak muszę telegrafować te konsekwencje, bo inaczej Maciek do mnie przyjdzie i będzie krzyczał. Zrobi takie co? I umiera? Przepraszam.
nie byłem przygotowany.
Przepraszam. <laughs> Tak. Tak, dziękuję za docenienie sceny w Złotej Polanie. Mi też się podobała.
No tak, to było też dobre.
Jak idzie praca nad dodatkiem, idzie tak, że jest w... No nie będę ściemniał, nie piszę go w tym momencie aktywnie, bo krasnoludy istnieją, a tam mamy trochę terminarzu, a on przez to jest cały czas to, co robię do tych sesji, trochę wpływa na ten dodatek, jakby analizuję pewne rzeczy, sobie układam w głowie, sobie zapisuję. Tam, bo duża jego część jest jakby już istniejąca i część z tych rzeczy, które są w tym dodatku, są po prostu tym, na co my gramy, no bo cały marionetkarz jest u nas głównym, jednym ze złych i jest jakby przez to gotowy. Te dodatkowe cechy pochodzenia, na przykład dzisiaj mieliśmy Erwina Stoka Aldermarczyka, którego normalnie nie ma w grze tego pochodzenia, a tutaj jego te specjalne cechy błyszczały kilka razy. Więc spoko.
Mnie się właśnie to też tak troszeczkę rzuciło w przypadku tego Azira, że on może zacząć mieć wątpliwości, czy to on na pewno kieruje swoimi ruchami, albo może ktoś inny kieruje ruchami podwładnych i dlatego on zaczyna mieć takie wątpliwości, z tym przyszedł do trybuna, no bo przecież nikt nie wie, jak ten marionetkarz działa, więc no to jest taka jazda.
Super. To było, bardzo lubię, jak są te, jak właśnie w tym systemie najlepiej, żeby gracze jak najwięcej z własnej inicjatywy takich rzeczy wrzucali. Czyli, że ja chcę scenę, żeby porozmawiać z kimś i ten system lepiej działa, jeśli w czasie między misjami to gracze są paliwem napędowym scen, nie mistrz gry. On też jest tu graczem jakby, ale jeśli oni, to wtedy jest jasne, co jest interesujące, nie? I to jest fajne wtedy, żeby te wątki poruszać. Więc tak, to było bardzo fajne i podoba mi się teraz, co się dzieje, szczególnie po tej misji, po tym rzucie w jego głowie, co się może dziać.
No bo właśnie, bo ten krwawy obdzieracz, jak mu tam, nie wiem, <laughs> jak on tam się rozłupywa.
Rozłupywacz. <laughs>
<laughs> No, wiadomo, że on się, to jest siła i siła, zemsta, walka, przede wszystkim to jest takie proste, to jest taki żywioł. Natomiast ten marionetkarz nie do końca wiadomo, o co chodzi. I to jest właśnie taki klimat mroczny przez to, bo taka wpada, nie wiem, nie może klimat schizofrenii, nie? Że ktoś ci tutaj miesza w głowie. Więc tak, to jest faktycznie ciekawa, naprawdę ciekawa postać jako tego splugawionego.
Jest trochę pytań się zrobiło, to odpowiem. Sebastian, jak oceniasz szansę Legionu? To jest pierwsze pytanie, ja odbiję to pytanie do Legat naszej. Jak oceniasz szansę Legionu?
Mamy mało ludzi, ale jeszcze nie bardzo mało. <clears throat> Ale stąd się pojawia znowu to nawiązanie właśnie Legat do w trakcie rozmowy, że ona jednak uważa, że musimy znaleźć takie miejsce, gdzie my będziemy łatwiej, gdzie nam będzie łatwiej się ukryć może, nie wiem. Legat musi wierzyć w to, że Legion dotrze, ale ja jako <laughs> postać grająca, jako gracz, tak, teraz 50-50.
<laughs> Moja największa obawa z tego, że nie dotrzemy, jest terminowa, bo wychodzi nam misja co drugą sesję, trochę ciężko to przyspieszyć i ja nie wiem, czy damy radę jakby ciągnąć tak długo kampanię, bo jednak tam są zakolejkowane rzeczy, to jest, wiecie, to jest kanał, to są plany i to może być problem, może wyjść, że w pewnym momencie siekniemy koniec sezonu, dotarliśmy dokądś i będziemy kontynuować sezon za jakiś czas może.
To prawda, możliwe, no.
Więc to jest największe zagrożenie. Jeśli chodzi o tak możliwość porażki, to myślę, że to nie jest do końca pytanie w tym momencie, czy się uda, a pytanie, jak się uda. Bo nie jest sztuką doczłapać się do tej twierdzy bez zasobów, bez broni, bez ludzi, żeby na ostatniej misji, bo kiedy się dociera na koniec, jest taka masa ostatnich operacji, takie szybkie akcje, które się robi, tam jest masa celi do wypełnienia i to jest epicka obrona. I jak się doczłapie bez ilości odpowiedniej, to po prostu tam się nie ma ludzi, żeby wypełniać cele, które tam są i jest ciężko bardzo. I czy Rogata będzie chciała znowu polować na naszego czworonoga? Pewnie będzie chciała. Jak się ma śmierć jej babki do ewentualnej ostatniej obrony? Śmierć pułkowników i poruczników albo pułkowników. Poruczników. Wpływa na to, że Legion dostaje punkty końcowe, które wpływają długofalowo na następną kampanię, więc jest to punkt w korzyści do wygrania wojny, a na samą obronę nie wpływa, nie pomaga tak wiele. Zabijanie tych Threat 3 pomaga w obronie, bo oni są dużym zagrożeniem wtedy podczas obrony. A załatwienie jej daje punkty, które są takim długofalowym wynikiem. Co my tu mamy? Jak duży prep przed sesją? Powiem tak, że jeśli chodzi o prep, to jest napisanie tych opisów, zgenerowania, zrobienie w głowie, co tam jest. A jeśli chodzi o poziom szczegółowości misji, to dzisiaj miałem zerowy, w sensie nic nie przygotowałem. Wiedziałem tylko, co tam jest. Nie miałem przygotowane niczego. Więc normalnie się przygotowuję do tej misji w ten sposób, że wypisuje się zagrożenia na tej misji i trzy przeszkody, takie po kolei. Na przykład pierwsza przeszkoda, znaleźć żołnierzy, którzy zaginęli. Druga przeszkoda, dotrzeć do nich bez alarmowania wroga albo ich odbicie. Trzecia przeszkoda, uciec. Koniec.
No, podpowiadałem.
Teoretycznie ma to szybko, ma to pójść krótko i sprawnie, ale właśnie.
Tak, no trochę dzisiaj czas ciekawy był, <laughs> jeśli chodzi o też rozkład.
<laughs>
Nie wiem, na co my tyle spędziliśmy.
My zawsze gadamy, ale to chyba o to chodzi.
Trudno zaczęliśmy. No chyba okej, no.
Właśnie mówię, nie wiem, czy widziałeś kiedyś, bo trafiłam na dwie amerykańskie grupy, które grały, nie wiem, czy jeszcze grają w kompanię Ostrzy i u nich faktycznie te interakcje między postaciami są naprawdę minimalne, dlatego oni pykają bardzo szybko te misje, bo tam tak naprawdę niewiele się dzieje, tam jest naprawdę czysta mechanika, więc ciężko mi się to oglądało, bo po pierwsze nie znając mechaniki, a po drugie nie do końca widziałam fabułę. Nie mogłam sobie tej fabuły w ogóle jakby zarysować, a tutaj jednak coś pomiędzy się dzieje, co jest takim mięsem wypełniającym, więc to jest spoko.
Mhm.
Nie wiem, jak to widzę? Widzę? Jak to widzowie <laughs> odbierają.
<laughs> To dobre pytanie. Ciężko powiedzieć w sumie, ale mi się podoba taki styl grania. Na pewno jest duża radość, ja mam dużą radość z graczowania w tym systemie. Jako że go znam, to mam dużą chęć po prostu takiego power gamingu rozjebania, że o, idziemy z regionem, ciśniemy. Bo ten power gaming jest na poziomie takiej fikcji trochę tutaj często. Wymyślić coś fajnego, jakiś plan, to to się uda, nie? Nie chodzi, żeby kostkami super zawsze zarządzać, tylko wymyślić jakieś coś, jak te wasze szkolenie rekrutów takim pomysłem. Można iść za tym dalej i coś wymyśleć ciekawego.
Dobra, to ja tym razem uciekam. I nie wiem, jeśli ktoś jeszcze został, no to dobranoc. <laughs> Jeszcze raz dzięki za sesję.
Cześć. Dzięki za granie. A ja bym też uciekał, ale trochę głupio zostawiać stream z pustym oknem, więc mogę pogadać chwilę, podpowiadając i Termos nie wróci, nie wyłączy streama. To będzie, że są jakieś pogaduchy. Tak jak jest gracie, jest dobrze. To dobrze, że tak jest dobrze. Na czacie duże poparcie do takiego stylu gry. Ja mam pytanie do czatu, ile osób, które to są, ma zamiar zagrać w ten system. Tak, i że na pewno zagram, albo że jak będzie okazja. Bo ciekawi mnie, na ile to przekonuje do grania. Od razu możecie napisać, kto też wsparł na Wspieram to i dostanie ten system, bo to też jest ciekawe. Zastanawiam, jaki wpływ nasza kampania miała na tę zbiórkę. Czy taki, no parę osób, czy rzeczywiście dużo.
Dużo osób widzę się pokazało. Gdzie dużo to 5. Grałem jako gracz w kompanię i jaką postać stworzyłem. Ja grałem wtedy legatem i legat się nazywał Akar i był z Dar i był takim typem ponurego człowieka, który już wszystko jakby stracił i jest gotowy wszystko poświęcić jako legat. A jeśli chodzi o postaci, którymi gdzieś biegałem na misjach, to ciężko mi powiedzieć, bo to dawno było. Ciężko też powiedzieć, jaką ja postać stworzyłem, bo w tym systemie bywa tak, że postać jest wspólna w jakiś sposób, się ją trochę dzieli. Przyszedł. Witam. Uff. Udało się. Jeszcze jesteś. Katana uciekła przed chwilą, ja stwierdziłem, że trochę głupio by było, jakbym poszedł, jak ciebie nie ma, bo taki byłby pusty stream <laughs> przez chwilę.
Podobało mi się takie wejście w tę misję, trochę inne niż zwykle, trochę kombinowaliśmy, skradaliśmy się, ja czułem dość mocno napięcie i to było okej. Ale bardzo mi się podobała cała sytuacja z Voice'em, to, że on uratował tego Erwina od strzały, to, że potem poszedł za nią i ją dobić, też no zakładałem, że tak będzie, też to czułem, że tak musi być. Jak zaczęliśmy uciekać, to sobie myślę, kurde, nie możemy jej zostawić. No coś tu się musi wydarzyć z nią. A kto? No Voice oczywiście, który chce udowodnić swą przynależność do Legionu. No i to. Miałem wrażenie, nawet sobie zapisałem takie coś. Mam to w ogóle drugi raz w tym tygodniu z innej gry, zupełnie nieważne, ale w systemie, w którym nie ma inicjatywy, ja to lubię ogólnie, wolę zdecydowanie, ale musimy być wszyscy uważni przy stole, żeby sprawiedliwie, nawet nie, że sprawiedliwie, tylko równomiernie zarządzać czasem akcji. Jest tak, że ktoś robi coś x czasu i potem normalnie w ekscytacji, w podnieceniu mówi, to ja jeszcze zrobię to, ale to jest zawsze kosztem czegoś, co się dzieje gdzieś w innym momencie. Raz, że jakby spotlightu dla gracza, a dwa, że wydarzenia się czegoś w sytuacji. I no był ten moment, kiedy my zaczęliśmy biec, ich gonić, w sensie uwalniać, Szyszka coś chciał robić, każdy coś chciał robić, ale to było takie, czasami się wysmyrgnęło z tym takiego, z próby poukładania tego w czasie. No ale to chyba nie bolało za mocno.
Tak, a jest, zauważyłem, mam przemyślenie w tym temacie, bo krasnoludy są podobne, że nie ma inicjatywy.
Mhm.
I prowadząc krasnoludy, gdzie rezolucja rzutu i podjęcie decyzji jest naprawdę szybsze, mam wrażenie, że naprawdę o wiele łatwiej i lepiej mi się zarządzało tą inicjatywą, bo tutaj przez to, że trzeba się trochę skupić na tym rzucie i jest trochę tej negocjacji, zanim się dojdzie do rezolucji, to ciężko w głowie utrzymać to teraz czasowo, no bo ty czasowo opisujesz coś w fikcji, to jest podniesienie ten i strzał, a ty spędziłeś minutę właśnie na jakimś graczu i teraz czy iść za inicjatywą w fikcji, bo to była minuta strzału i on powinien móc jeszcze wskoczyć za barierę i znowu strzelić, czy iść za inicjatywą gry taką, że o, dawno ciebie nie było, co u ciebie.
Mhm. Tak. Mhm. Tak.
I to jest trochę problem w takich systemach, a w Krasnoludach jest trochę prościej, bo jest na przykład, bo jest kilka systemów, Iron Storm też jest dość szybki do tego, że jest po prostu tak bang, dobra, to ja to robię, bum, rzuć, okej, mamy konsekwencje, lecimy dalej, ty, ty, ty i mam wrażenie, że tam łatwiej się tym robi, a to trochę ciężko.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mam w tym problem i mam wrażenie, że o ile w Krasnoludach idzie to ogarnąć od strony mistrza gry, nawet jak gracze sami mniej to ogarniają, bo łatwo ten, to w tym systemie bez pomocy graczy ciężko ten spotlight.
Mhm. Tak. Ale to uważam, że dwie rzeczy, że tak powiem, utrafiłeś dobrze. Po pierwsze, w tych Forged in the Dark x czasu trwa negocjacja rzutu. I to są fajne rzeczy często, ale one trochę zakrzywiają czasoprzestrzeń. I mamy trochę wrażenie, że ten ktoś może dłużej tutaj coś robi, a tak naprawdę może niekoniecznie dłużej on coś robił, tylko dłużej gadaliśmy o tym, co robi. A poza tym niekoniecznie na mistrzu gry musi czuwać, w sensie być ta odpowiedzialność, no nie? W sensie oczywiście może, ale wszyscy powinniśmy też pamiętać, no, w pewnym podnieceniu tego, że jestem w momencie i coś robię, to ale fajnie pamiętać, że są jeszcze trzy osoby, które też coś chcą robić w równym podnieceniu w tym momencie, więc nie sadzę kolejnej akcji zaraz po tym, jak zrobię jedną, w sensie niekoniecznie muszę ją deklarować. No to jest takie wyczuwando, ale ja wczoraj to miałem na sesji w Kulta, w której grałem, która też była, która też nie ma inicjatywy. Tam też podobna sprawa. Co do podziału, może po prostu rola mistrza gry to zarządzanie fizycznym spotlightem, ale aby było to porówno. No tak, poniekąd o tym mówimy, no nie? Tylko że no przy stole siedzimy wszyscy i wszyscy chcemy się dobrze bawić. Nie sądzę, żeby na kimś spoczywała bardziej odpowiedzialność za cokolwiek niż na kimś innym, no nie? Jest pewnego rodzaju sędzią w takich sytuacjach mistrz gry, ale no my gracze też mamy tutaj coś do powiedzenia. W zasadzie pohamowanie swoich koni, po prostu, mówiąc najprościej. A to ciekawe pytanie, Sebastian. Czy jest możliwość zagrania w kompanię w trzy osoby, mistrz i dwóch graczy? Czy to raczej słabo wyjdzie?
Widziałem dyskusję na forum Blades in the Dark, gdzie jest też dział do kompanii Ostrzy, jak to zrobić i było kilka pomysłów. Wymaga to zmian lekkich w mechanice i ludzie to robią, ponieważ gra jest, chodzi o to, że gra nie jest zbalansowana na dwóch graczy, bo mniej się zdobywa pedeków, mniej ma się pulę stresu i tak dalej.
Mhm.
Więc wymaga to zmiany po prostu na przykład można to rozwiązać tak, że w trakcie misji się przełącza, gra się dwoma postaciami, ale nie naraz, że w pewnym momencie się zmienia spotlight na kogoś, albo że te postacie mają więcej stresu, ale ludzie próbowali. Więc nie jest to wspierane tak po prostu w podręczniku, ale są pomysły.
Mhm. Poczytałem troszkę na górze komentarzy i dokładam się, że fajna ta scena w Polanie. Ukazanie się tego marionetkarza. Fajne to. <clears throat>
To dobrze, że fajne, bo to był taki pomysł typu godzinę przed sesją. Ej, może zarzućmy takim jakimś, jak to się mówi, kurde, słowa są trudne.
Oj tak.
Ekspozycją, zarzućmy ekspozycję złych trochę. No bo z waszej perspektywy zauważyłem, że w tej grze bardzo ciężko jest zbliżyć się trochę z kamerą i pokazać rozłupywacza na przykład, albo innego tego.
Mhm.
No to jest, jak wy go widzicie, to prawdopodobnie nie żyjecie za sekundę.
Mhm.
Więc to nie jest taka, tak, więc no, pomyślałem, w sumie, kurczę, macie tą rogatą, zabawmy się, zróbmy coś takiego.
Albo walczymy. Mhm.
I pojawił się jeden, od razu mogę zdradzić, że tam też był jeden z pułkowników marionetkarzy.
A ten, co z nim wyszedł przed bramę, tak?
Tak, tak.
Ja na początku myślałem, że to będzie któryś z tych ludzi, których spotkaliśmy tam w tym mieście, czyli albo burmistrz, albo kupiec, którzy byli tak naprawdę już sterowani przez marionetkarza. Co nadal jest opcją.
No to jest opcja.
To ciekawe. No dobrze. Kończymy, jeśli mogę poprosić.
Kończymy zdecydowanie.
Bardzo dzięki za sesję. Widzimy się za tydzień w tym składzie, a może wcześniej w innym.
Otóż tak.
Dziękuję bardzo Państwu za oglądanie i za pytania, za uczestnictwo. Dozo Narta.